W rozproszonym świetle kandelabrów kamienne mury skrywają tajemnice, które rozbrzmiewają przez wieki. W tkance historii odstępstwa i tabu przeplatają się z moralnością w złożonym tańcu. Witajcie, podróżnicy historii. Dziś wyruszymy w średniowiecze i poznamy praktyki, które Kościół katolicki w tamtym okresie uważał za niewłaściwe. Jesteście ciekawi, jakie one są. Zanim zaczniemy, zostawcie już teraz swój super like i bez dalszej zwłoki przejdźmy do filmu. Żarłocy i pijacy. W sercu średniowiecznej Francji sale zamków wibrowały głośną radością uczt. Wino, pieczone mięsa i obfitość przysmaków pokrywały długie stoły. Szlachcice tuczyli się w wyuzdaniu, ich twarze lśniły od przyjemności kolejnego łyka, kolejnego kawałka. Ale w cieniu Kościół obserwował z dezaprobatą, opierając się na naukach świętego Tomasza z Akwinu, który głosił umiarkowanie jako cnotę. Kościół postrzegał obżarstwo i pijaństwo jako grzechy główne. Bycie żarłokiem oznaczało zaprzeczenie ważności wstrzemięźliwości i samodyscypliny, podczas gdy pijaństwo mogło prowadzić do utraty kontroli, do aktów przemocy i lubieżności. Post stał się zatem podstawową praktyką, służącą oczyszczeniu duszy i zbliżeniu wiernych do Boga. Wróżbiarstwo. Przejdźmy do krańców Anglii w wieku dwunastym. Z zamkniętymi oczami stare i pomarszczone dłonie rzucały kości na kawałek materiału, próbując przepowiedzieć przyszłość. Ludzie pragnęli kontrolować to, co nieprzewidywalne, szukać odpowiedzi w gwiazdach, w snach, w czytaniu z dłoni. Jednak Kościół stanowczo sprzeciwiał się wróżbiarstwu. Argumentował, że tylko Bóg ma wiedzę o przyszłości i że takie praktyki są diabelskimi manipulacjami. Kościół potępiał wróżbitów jako heretyków i działał na rzecz wykorzenienia tych aktów buntu przeciwko woli Bożej. Wróżbiarstwo. Przejdźmy do krańców Anglii w wieku dwunastym. Z zamkniętymi oczami stare i pomarszczone dłonie rzucały kości na kawałek materiału, próbując przepowiedzieć przyszłość. Ludzie pragnęli kontrolować to, co nieprzewidywalne, szukać odpowiedzi w gwiazdach, w snach, w czytaniu z dłoni. Jednak Kościół stanowczo sprzeciwiał się wróżbiarstwu. Argumentował, że tylko Bóg ma wiedzę o przyszłości i że takie praktyki są diabelskimi manipulacjami. Kościół potępiał wróżbitów jako heretyków i działał na rzecz wykorzenienia tych aktów buntu przeciwko woli Bożej.
Przesądy i amulety. Na wiejskich krajobrazach Europy wieku czternastego przesąd był tkanką łączącą codzienne życie. Ludzie wieszali amulety na swoich drzwiach, nosili talizmany i wykonywali małe rytuały, aby chronić swoje domy i rodziny przed chorobami, pechem i złymi intencjami. Ale Kościół patrzył na te praktyki ze sceptycyzmem i obawą. Widział w nich nasienie bałwochwalstwa, formę adoracji, która nie była skierowana do Boga, lecz do martwych przedmiotów i przesądnych rytuałów. Kościół obawiał się również, że te praktyki są związane z czarami, otwierając drzwi diabłu. Dlatego też przez całe średniowiecze Kościół walczył o stłumienie tych praktyk i zastąpienie ich chrześcijańskimi pobożnościami. Taniec. Przejdźmy teraz do tętniącego życiem Salzburga w Austrii w wieku piętnastym. Taniec był bardzo kochaną i celebrowaną formą wyrazu. Uroczystości i festiwale były naznaczone muzyką i tańcem, pozwalając mężczyznom i kobietom wyrażać siebie i nawiązywać głębokie więzi. Jednak Kościół patrzył na tę praktykę z dezaprobatą. Wierzył, że taniec może prowadzić do lubieżności, ponieważ poruszające się ciała mogą wzbudzać nieczyste pragnienia. Ponadto obawiał się, że uczestnicy mogą zostać opętani przez złe duchy podczas ekstazy tańca. Dlatego też często taniec był potępiany jako grzeszny, zwłaszcza gdy odbywał się poza kontekstami zatwierdzonymi przez Kościół. Taniec. Przejdźmy teraz do tętniącego życiem Salzburga w Austrii w wieku piętnastym. Taniec był bardzo kochaną i celebrowaną formą wyrazu. Uroczystości i festiwale były naznaczone muzyką i tańcem, pozwalając mężczyznom i kobietom wyrażać siebie i nawiązywać głębokie więzi. Jednak Kościół patrzył na tę praktykę z dezaprobatą. Wierzył, że taniec może prowadzić do lubieżności, ponieważ poruszające się ciała mogą wzbudzać nieczyste pragnienia. Ponadto obawiał się, że uczestnicy mogą zostać opętani przez złe duchy podczas ekstazy tańca. Dlatego też często taniec był potępiany jako grzeszny, zwłaszcza gdy odbywał się poza kontekstami zatwierdzonymi przez Kościół. Cudzołóstwo. W końcu docieramy do tętniącego życiem Paryża wieku piętnastego.
miasta znanego z uciech i występków. Wśród najczęściej omawianych wykroczeń było cudzołóstwo. Chociaż jest to wykroczenie powszechnie potępiane, w średniowiecznym społeczeństwie Paryża stało się ono tajemnicą Poliszynela. Małżeństwa z rozsądku często prowadziły do niezadowolonych serc, które szukały pocieszenia w ramionach innych. Jednak Kościół postrzegał cudzołóstwo jako ciężki grzech przeciwko sakramentowi małżeństwa. Wierność małżeńska była surową normą kościelną, uważaną za filar porządku społecznego i moralności. Cudzołożnicy byli często surowo karani, nie tylko za szkody wyrządzone jedności rodzinnej, ale także za naruszenie praw bożych. Pojedynki. Przechodzimy do Hiszpanii wieku dwunastego, gdzie honor był cenną walutą. Pojedynki były szanowanym sposobem rozwiązywania sporów o honor. Rzucano wyzwania, dobywano mieczy, a mężczyźni walczyli o swój honor aż do śmierci, jeśli było to konieczne. Jednak Kościół potępiał tę praktykę, twierdząc, że życie jest święte i tylko Bóg może je dać i odebrać. Idea rozwiązywania sporów za pomocą przemocy była sprzeczna z naukami Kościoła o miłości i przebaczeniu. Kościół wzywał mężczyzn do powierzenia swoich sporów Bogu i prawom Kościoła, a nie brania ich we własne ręce. Czary. Teraz znajdźmy się w Niemczech wieku piętnastego, w ponurym czasie i miejscu, gdzie praktyka czarów stała się wielkim lękiem ludowym. Kobiety i mężczyzn oskarżano o spiskowanie z diabłem, rzucanie zaklęć i powodowanie wszelkiego rodzaju nieszczęść, od chorób bydła po bezpłodność. Kościół katolicki widział w tym wielkie zagrożenie, potępiając czary jako formę herezji. Rozpoczęło się polowanie na czarownice, a inkwizycja identyfikowała, sądziła i często wykonywała wyroki na oskarżonych o praktyki czarownicze. Herezja. Na koniec przemierzamy całą średniowieczną Europę, gdzie herezja, wiara w doktryny sprzeczne z ortodoksją Kościoła, była stałym zagrożeniem. Każde odstępstwo od oficjalnej doktryny mogło być uznane za heretyckie i prowadzić do ekskomuniki i prześladowań. Ten strach przed odstępstwami doprowadził do powstania inkwizycji, organizacji zajmującej się identyfikacją i wykorzenianiem herezji. Ta epoka była naznaczona procesami i egzekucjami w imię czystości wiary, pokazując, jak daleko Kościół był w stanie się posunąć, aby utrzymać swoją władzę.
I tak oto płyniemy przez złożony gobelin historii, gdzie cień i światło przeplatają się, przypominając nam, że sąd jednej epoki nie jest zwierciadłem drugiej. W końcu podróż ludzkości to nieustanne poszukiwanie prawdy w wiecznym starciu między tym, co zakazane, a tym, co dozwolone. I nie wychodź z tego filmu bez pozostawienia swojego super like. Bardzo pomaga to kanałowi. Do następnego filmu i do zobaczenia wkrótce. Zostańcie w pokoju, zostańcie z Bogiem.